Dokonaliśmy regulacji luzów zaworowych. Silnik po regulacji pracował aksamitnie, aczkolwiek z każdą minutą pracy zaczynał chodzić coraz głośniej. Co się mogło wydarzyć, co mogło wpłynąć na to, że luz został źle ustawiony? Zły luz mieliśmy na dwóch zaworach tylko, reszta wszystko super. Takie gumeczki Volvo postanowiło założyć pod szklankę na trzonek zaworowy. Ta gumeczka ma taką charakterystykę, że ona delikatnie wystaje ponad trzonek zaworu. Teraz jest zimno i taka gumeczka, no ona jest naprawdę, patrzcie, paznokcia w nią nie bije, jest twarda. Natomiast co z nią się dzieje, kiedy się nagrzeje?
I teraz ono jest bardzo, bardzo, bardzo miękkie. Jak silnik jest zimny, był zimny, to twardnieje i oszukało mój pomiar.